Siemanko widzowie, robię giveawaya na kilof. Kilof, nóż i widelec. Nóż i widelec. Czysta sól. No nie no, żartuję. Ogólnie to będzie giveaway dla was o jakiś kilof albo taniec, albo emotkę. Zależy już od was. Dwie łapki, emotka. Znaczy no, 5 łapek emotka, 10 kilof. No. Pozdrawiam was. No i robię giveawaya. Siema.